Czym się różni płytka prasowana od walcowanej? Choć na pierwszy rzut oka wszystkie płytki ceramiczne mogą wydawać się podobne do siebie, różnią się między innymi sposobem produkcji. Ślad ten znajdziemy na spodniej części płytki. Pierwsza, najbardziej rozpowszechniona metoda to prasowanie na sucho. W tym procesie sypka masa ceramiczna jest umieszczana w matrycy, a następnie poddawana naciskowi prasy o ogromnej sile. To właśnie dlatego na spodzie większości standardowych płytek widzimy charakterystyczną, strukturalną siatkę. To odcisk matrycy, który zwiększa przyczepność kleju. Druga, bardziej zaawansowana technologia to walcowanie. Tutaj masa ceramiczna jest w sposób ciągły, formowana przez walce pod wysokim ciśnieniem, tworząc długą wstęgę materiału, z której następnie wycina się poszczególne płyty. Dlatego ich spód jest zazwyczaj znacznie gładszy, pozbawiony charakterystycznego dla prasowania wzoru. I tu dochodzimy do najważniejszej różnicy. Technologia walcowania pozwala na produkcję płyt o imponujących, wielkoformatowych rozmiarach, tak zwanych spieków kwarcowych, które mogą mieć nawet kilka metrów długości. Osiągnięcie takich gabarytów metodą prasowania byłoby niezwykle trudne lub niemożliwe.